E, Siemaneczko, em, e, sobie dzisiaj e, szybko pogramy, bo za bardzo czasu nie mam i więc sobie zobaczymy kilka roślinek. I tak, e, co ja zrobiłem? To zrobiłem takie zen roki, e, no nie, i jutro sobie zobaczymy. Grand Wuklando e, sprawdzałem, kosztuje sto tysięcy i dowiedziałem się, że Fullslide by zdobyć e, jest tylko zero przecinek pięć procent szans, więc jest fajnie. Zdobyłem takie Giant Epicony i tak. E, Porobiłem sobie tutaj mutację i, i tutaj porobiłem coś takiego, jak zdobyć tego tutaj, tego tutaj Foxa. By zdobyć tego Foxa, to jest Kitsune, trzeba tutaj wchodzić, tutaj i tutaj właśnie mamy zero przecinek zero osiem procent szans, więc naprawdę jest ciężko. I tak, e, jutro zrobimy odcinek z e, Hinomali. I myślę, że ten odcinek właśnie był bardzo krótki, e, ale jeszcze ten. I czy musimy porobić tę mutację jeszcze. E, ten odcinek jest taki informacyjny. I jeszcze robimy mutację na Buringbadzie i jutro myślę, że będzie dłuższy odcinek, że tak myślę, że z dwadzieścia minut, więc no co, wspina, wspinamy się na górę i się żegnamy. Pff, szy-, mega szybki odcinek. Zazwyczaj takie szybkie odcinki nie robiłem. Nie, tam był chyba odcinek dwie minuty. No to jest jeszcze krótszy. Więc ja się z wami żegnam i no i elo. I, i jeszcze czekajcie. Życzę wam dobrych wakacji. Ja nie wiem. Mi też jest dobrze na wakacjach. Będę prawdopodobnie jechał, ale jeszcze nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie wy będziecie jechać, ale ogólnie to komentarze są wyłączone pod moimi filmami, ale tam w komentarzach możecie sobie pisać, tam na shortcach i sobie zaraz... A może już są... Nie ma już Zenroków, dobra. To, to sobie jutro zo-, e, to się jutro widzimy, no i elo.